Dobra, mamy tutaj znalezione w śmietniku na plastik D V D Grundig. Takie dość ciekawe, bo nie ma swojej własnej wtyczki wbudowanej, tylko, znaczy swojego własnego kabla wbudowanego, tylko wtyczkę wbudowaną. I można używać taki standardowy kabel radiowy, taki jak tu mam. O, o, nawet jest podłączone, dobra, więc teraz trochę są napisy pościerane niestety, ale to chyba jest włącznik. Świeci się czerwona dioda. O, działa chyba. Tworzyło się. No, działa. Zobacz, działa, czyta płyty.
O.
To jest to dzisiejsze.
No proszę.
No. Nie wiem, jak to się tutaj pościerane są napisy, ale... O, dwójka. No idzie, działa jako...
No, głośny dosyć.
Co?
Głośny dosyć.
No. Ale to wiesz, bo to trzeba podłączyć pod jakiś telewizor, żeby sprawdzić albo coś, ale...
Mhm.
Chciałem zobaczyć, bo... Czy to w ogóle działa. Nie ma do niego pilota, więc pewno filmy nie pójdą, ale jako odtwarzacz C D może robić, nie?
Mhm. Mhm. To jest zdalnie sterowane pilotem.
Tak?
Tak, tu ma czujnik, odbiornik.
Dobra, wyłączam.
Może da się, no może da się to przeprogramować.